Dzień dobry.
No i tutaj chciałem Wam powiedzieć, gdzie jesteśmy i co robimy, ale niestety okazało się, że wtyczka w moim mikrofonie była popsuta, więc nagrało się bez dźwięku. Swoją drogą, jeśli wiecie, jak wygląda naprawa gwarancyjna takiego mikrofonu, czy można to gdzieś odesłać, czy lepiej zlutować sobie to samemu, to dajcie znać w komentarzach. A wracając do Mercedesów, to w końcu udało mi się złapać z Maćkiem na zdjęcia naszych samochodów. Efekty tego możecie zobaczyć już na Instagramie, więc też podlinkuję to pod tym filmem. A miałem też Canona R akurat wtedy na testach, więc miałem dodatkową motywację, żeby też coś nagrać na tej sesji. I od dawna już sobie obiecywałem, że zacznę dokumentować to, co się dzieje na moich zdjęciach i trochę wprowadzać Was za kulisy mojej pracy. No i wiem, że zaczynanie kanału na YouTubie w 2020 roku jest trochę jak eBay wchodzący na polski rynek, po prostu za późno. Ale myślę, że te dwa światy, w których się obracam, motoryzacja i fotografia, są na tyle ciekawe, że może znajdzie się kilka osób, które będą chciały to oglądać. Więc jeśli macie jakieś pomysły, czy rzeczy, które chcielibyście zobaczyć, to piszcie śmiało w komentarzach. Mam nadzieję, że tych produkcji będzie coraz więcej, że też będą coraz lepsze, bo filmowanie nie jest proste, ale chcę się też w tym rozwijać, chcę też robić tego coraz więcej, więc wszystkiego dobrego w tym roku i do zobaczenia w kolejnym filmie.